Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch smartfonów na Snapdragonie 888, realme GT2 kontra Samsung Galaxy S21 Fan Edition. Jak już powiedziałem, w obu Snapdragon 888, jeżeli chodzi o Samsunga, mamy gigabajtów pamięci 6, jeżeli chodzi o realme, mamy gigabajtów pamięci 12 plus ewentualne rozszerzenie max 7 giga, więc no masakra. Jeżeli chodzi o RAM w realme, zobaczmy, jak te dwa smartfony działają. Który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, lepiej pozostawia je w ramie. To samo robimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co? Allegro. Samsung. AliExpress. Też Samsung. No i coś falstarcik. I to zrobimy tak. Ceneo. No minimalnie też bym powiedział, że Samsung. Galerię zdjęcia. Tutaj realme. HBO Max. Samsung. Polsat Box Go. Realme. Jak dojadę.pl. No bym powiedział, że realme. Mapy. O. To by coś chciał, więc trudno powiedzieć. Player.pl. Realme szybciej. OLX. Dla Samsunga. Pyszne.pl. Samsung. Glovo. Też Samsung. Sklepy. Samsung. Spotify. No minimalnie też Samsung. TapTalk. No prawie remis, choć chyba bardziej z prawej. TripAdvisor. No podobna sytuacja jak przed chwilą. Twitter. Samsung. Uber. No i nie dotknąłem. To jeszcze raz. Uber. Też Samsung. Wykop. Tu mamy realme i YouTube dla Samsunga. No tutaj szczerze mówiąc wygrywa moim zdaniem Samsung. Dobra, sprawdzamy RAM. 12 kontra 6. No i tu na razie jesteśmy w ramie. O, tu AliExpress w realme nie bardzo. No i powiedzcie mi, po co 12 GB RAMu w realme, jak już pierwsze dwie aplikacje się nie... No to o co chodzi? Tu tak samo coś doczytuję. Tutaj jest no tak średnio w tym ramie. No tu mamy w obu przypadkach jesteśmy w ramie. No tutaj lepiej Samsung. No tutaj też nie jest to w ramie. No po co 12 giga? No to czyżby znowu tak samo jak w poprzedniej serii realme nie trzymało.
No tu Glovo to normalne. Zobaczymy, jak będzie w grach, ale na razie to wygląda wręcz odwrotnie, jakby Samsung miał 12 GB pamięci RAM, a nie Realme. No nieciekawie. Tu praktycznie wszystko wylatuje. O, tu przynajmniej w obu w ramie. Uber. No tu jest restart, tu jesteśmy... No nie rozumiem. Troszkę, ale no ja nie muszę rozumieć wszystkiego. Dobra, no tutaj dla mnie też Samsung wygrywa ten test. Jedziemy do gier. Czy w grach będzie jakaś większa różnica? Sprawdzamy. Najpierw Asphalt 9. Czy Realme, czy Samsung? Pierwszy Samsung. Dobra. Temple Run 2. Znowu szybszy Samsung. Oj, źle. Nie dotknąłem LoLa. Realme, więc jeszcze raz. LOL, czyli Wild Rift League of Legends. No i dobra, tu dawno nie było uruchamiane nic na jednym, ani na drugim. No więc zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądać. Znaczy się, trochę może to dłużej potrwać. Nie wygaszaj się. No ale widać, że no Samsung też znowu szybszy będzie chyba. Jeszcze chwilę. W ogóle Realme trochę sobie ściszę, bo drze papugę, mówiąc krótko. No i dobra, no to widać, że tu jest gitara. No, dobra, no on sobie coś dociąga. Dobra, zostawmy to w tle w obu, nie chce mi się na to czekać. Będzie sprawiedliwie. Lecimy dalej. Dead... Co jest, co jest? Dawno nie nagrywane speed testy i palce nie działają. Dead Trigger 2. No Samsung petarda. No o co chodzi, czekaj. Przyciągnij. No. Dobra. Unkilled. Samsung znowu. Call of Duty. Też dawno nie uruchamiane, więc mogą coś dociągać. No tutaj na szczęście szybko to leci, to może damy im chwilę.
Łącze szybkie, więc to nie problem. Nie ma to jak dobry światłowód w domu. No i co? Który? No po procentach widać, że chyba Samsung szybciej to wszystko ogarnie. No nie, no tym razem poczekamy, aż chociaż jeden to odpali, żeby było sprawiedliwie. Długo, długo. I to jest irytujące, nie odpalasz gry jakiś czas i żeby zagrać sobie musisz czekać ten no, minutę, dwie, zanim się podociąga coś, pościąga, nie wiadomo co. To mi się w części nowych gier tak bardzo nie podoba. Nie jest to fajne, no ale co poradzicie. No i dobra, no Samsung ogarnął. Jest szybszy. Dobra, no tu jeszcze damy chwileczkę, niech sobie realme ogarnie. Ogarnął. Dobra, jedziemy dalej. World of Tanks. No widzieliście. Super Mario Run. Też Samsung. Angry Birds 2. No i co? Też Samsung, no. Dziwne, realme więcej RAMu. Jest chłodniejszy, lepsze chłodzenie ma, bo to już sprawdziłem, jeżeli chodzi o temperatury obu tych smartfonów. No ale przychodzi co do czego, Samsung lepiej. Oj, false start, sorry. Tu jeszcze raz. Real Racing trójka. I kto szybszy? No też coś dociąga, standard. Chociaż jeszcze widzieliście, różnica jest trochę rozdzielczości ekranów chyba, więc też może mieć to delikatny wpływ. Że w Samsungu chyba jest mniejsza. No bo ja coś pitolę. No ale dobra. Mniej więcej było widać, że Samsung troszkę szybciej. Co widzicie po animacji zresztą. Nie chce mi się dalej na nią czekać do końca. Więc robimy tak, tak, tak i jedziemy PUBG Mobile. Nie zgadnę, tutaj też się coś pewnie będzie dociągać. No innego wyjścia raczej chyba nie ma. Ale zobaczymy.
No tak. No ale tu chyba nie ma jakoś tak dużo. No i okej. Poczekajmy do tego momentu. No i tu realme było troszeczkę szybsze. No i dobra, jak na razie ten znowu. Jeszcze Ark Survive Evolved. Zobaczmy, jak z tym będzie. No w realme wywaliło. Jak to się ma? Coś tam happens. Ale dobra. No to tutaj znowu wygrywa Samsung. Sprawdźmy RAM. 12 GB plus te 7 z rozszerzenia. 19 GB RAM kontra 6 w Samsungu. Dobra, pierwszy tytuł poza RAM-em. Dosyć częsta sytuacja, to się tym nie przejmujmy. Tutaj w obu ubite. LOL. Tu siedzi. Tu się zrestartował. Dead Trigger 2 ubity w obu, dziwnie. Tak. Unkilled uwalone w obu. Nie wiem, coś ten nowym realme UI to jakoś, czy tam ColorOS, czy jak oni to tam nazywają. Dobra, trzeba dwa razy swipenąć. No nie, no tutaj po realme kompletnie nie widać, że on po prostu posiada więcej RAMu niż Samsung, a ma go praktycznie 3 razy tyle. W zeszłym roku działanie RAMu w realme było dziwne, no i widzę, że w tym roku jest bez zmian. Pod tym względem no te smartfony no nie do końca. Reszta spoczko, no ale o, to siedzi w ramie w obu. Jej, jak to jest upierdliwe. No i Ark uwalony w obu. Dobra, no cóż, szybszy jest Samsung. Zarządzanie RAM-em lepsze w Samsungu, mimo że jest go mało. Tutaj ta maksymalna liczba, jaką da się ustawić, czyli 19, widzicie, że to tak nie do końca działa. Więc dobra, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Odnośnie jednego i drugiego macie playlisty, możecie zobaczyć na porównanie z innymi smartfonami, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!